I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah. Want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, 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 want. I've been waiting all night for you to tell me that you need me, tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me. Oh. I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to tell me that you need me, tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me, tell me that you need me, tell me that you want me. Oh. Right now, Tell me, tell me right now, yeah, right now, right now. Tell me, tell me.
Jak widzieliście z początku filmiku, raczej chyba był napis tam wszystko powiedzieć, witam wszystkich zgromadzonych. W dzisiejszym filmiku takie tam podsumowanie sezonu, czyli opowiem wam na końcu co i jak się robiło i co. Jak widać, już jest u mnie po sezonie, maszyny mam pogarażowane, nawet nawozów trochę kupiłem. I co tam wam dalej powiedzieć? Jak oceniam w tym roku sezon? Powiem wam tak, że sezon nie był za bardzo udany ze względu na dość dużą suszę, raczej ogromną suszę, i przez to suszę musiałem zmniejszyć sporo bydło. Oczywiście zostało mi 24 sztuki, ale to po drugie ma swoje wszystkie wady i zalety. Po prostu jest mniej roboty. Jak widać, nawet i roztrząsacz obornika jest już przygotowany do sezonu następnego, jest umyty. I w ogóle wszystkie maszyny mam poczyszczone. Co będę robił w zimę? W zimę oczywiście będę pomału zaczynał remonty, czyli naprawy maszyn i tych innych swoich urządzeń. Przede wszystkim muszę naprawić siewnik do nawozów. Oczywiście ten kłos, zaraz do niego podejdziemy. Jak widzicie, ten siewnik musi iść do remontu. Jest naprawdę w opłakanym stanie technicznym i wizualnym. Jak tu widać, wszystko rdza go stoczyła. Oczywiście w tym roku będzie naprawiany, bo on mi nie jest potrzebny w ogóle do nawozów, tylko do siania trawy. Nie będę nikogo wynajmował, bo po co? Zawsze to zrobię sam. Jak widać, wszystko tu już skorodowało. Oczywiście da się to naprawić, ale to trochę potem. Oczywiście z tego będzie filmik. Co tu wam jeszcze mogę powiedzieć o tym sezonie? O, pomalowałem sobie pług trzyskibowy, żeby trochę lepiej wyglądał, jakaś ta farba byle jaka, to mnie tak wyszedł, jakby był matowy. Ale co na to poradzić?
W tym roku zakupiłem sobie dwie maszyny, czyli Brunę Bomet, jak już widzieliście na jednym z filmików, i powiem wam tak, że jestem z niej bardzo zadowolony. Oczywiście bardzo dobrze tnie, przede wszystkim do ugorów i do najróżniejszych nieużytków. Jestem naprawdę z niej zadowolony. Jest dwumetrowa, jak widać kąty nachylenia są dość duże i powiem wam tak, że nie ściągało ciągnika. I naprawdę kiedyś muszę do niej jeszcze dołożyć wałki, ale to w najbliższym czasie. I dużo rolą jest to, że z tyłu ma te, jak tu widać, takie same talerze jak i z przodu i bardzo dobrze nimi tnie. Miałem kiedyś taką, jak widzieliście na jednym z filmików z talerzowania, że miała gładkie talerze z tyłu, to więc nie tak bardzo dobrze robiła. Na drugi rok myślę tu trochę sobie posiać zboża przy tych belach, ponieważ ze względu na to, że wszystko kupić to jest naprawdę za drogo i my będę miał własną słomę, własne ziarno i czy mi to będzie się opłacać, się zobaczy. Oczywiście jak widać ugór mi się bardzo dobrze zaorał. Na taką suszę to naprawdę dzięki tej talerzówce udało się mi to zrobić. Co mówiąc do innych maszyn. Miałem zamiar zamontować silnik Perkinsa do 30, ale po obliczeniu wszystkich kosztów, wszystkich za i przeciw wyszło mi to, że to jest za drogo. Wyjdzie mi naprawdę, można by było kupić za te pieniądze jakoś 60 i bez żadnej termedii. Oczywiście projekt był, ale jakoś mi się to nie chce tego robić. Dużo przy tym roboty. Co tu dalej wam powiedzieć? Sezon jak sezon minął, może następny będzie lepszy. Jeszcze mam trochę rowów pokosić, bo może będzie jakoś padać. Kiedyś może. To by woda dobrze mi odpływała. Jak widać tutaj jest siako tako zarośnięto, ale co zrobić? Wszystkiego naraz sam nie zrobię. I bel w tym roku nie jest za wiele, ale na moje hodowle powinno wystarczyć. Mam te 24 sztuki, jak już mówiłem. I co tam dalej powiedzieć? Naprawdę będą filmiki, dużo będzie filmików. Postaram się wam kręcić filmiki. I pozdrawiam wszystkich widzów oczywiście. Pawła Dziadkiewicza, Łukasza 82XXXX, Pawnica, którego bardzo lubię oglądać.
I co tam dalej wam powiedzieć? Wszystkie filmiki oczywiście wasze będę oglądał, ale wieczorem naprawdę nie wyrabiam się. Czasami sam montuję filmik, czasami coś oglądam, czasami coś szukam w internecie i niekiedy nie mam czasu po prostu obejrzeć waszych wszystkich filmików, ale bo jest ich bardzo dużo. Ale naprawdę, naprawdę lubię wasze filmiki. Jeszcze pozdrawiam Witka Rolnika, o, i wszystkich, wszystkich swoich naprawdę znajomych, których znam i nie znam. Na razie wam.